Ja właśnie wczoraj nabyłem drogą kupna skuter. pięćdziesiątka, jest to Malaguti Phantom. Skuter jest w stanie bardzo słabym. Kupiłem go jako niepalący. Dwa lata stał w garażu nieodpalany. Zaraz będziemy próbować go ruszyć. Jednak najpierw chciałem wam go zaprezentować. Tak jak wam wspominałem, kupiłem nową świecę. Stara wyglądała tak. Ma ukruszoną elektrodę. Jest w słabym stanie. Skupiłem nową N G K B R osiem H S A. Jest to średnica gwintu M czternaście, długość dwanaście i siedem milimetra. Zaraz wykrę-, zakręcamy ją do skutera i będziemy patrzeć co dalej, czy, czy, czy będziemy musieli rozbierać gaźnik, czy się obędzie bez na razie. Tutaj mam przygotowane już narzędzia, żeby odkręcić świecę w skuterze. Tutaj mamy taką klapkę na śrubokręt krzyżakowy. Akurat u mnie to jest zastąpiony jakimś wkrętem po prostu. O. I teraz tam widzimy, tu jest cylinder, miejsce na świecę i fajka, którą wcześniej zdemontowałem. Bierzemy teraz naszą świecę. O. I wkręcamy ją w głowicę. Jak najwięcej palcami. Bierzemy klucz nasadowy. O. Założę sobie grzechotkę. Dokręcimy jeszcze świecę. O, do końca. Zakładamy fajkę. O, dociskamy, żeby dobrze trzymała. No i mamy zmienioną świecę. Teraz sprawdzimy jeszcze stan, czy jest olej. Paliwo było wczoraj świeżo zalane.
Żebyśmy nie odpalili go. Tutaj wlew jest pod pokrywą. Tutaj jest na olej. Dziurka. Zaraz pójdę po jakiś drut, patyk, może się uda go wsadzić, zanurzyć, zobaczyć, czy jest olej. Tak, wziąłem sobie taką elastyczną rurkę. O, wkładam ją nawet na kamerze. Widać, że jest olej, rusza się tam, bełkocze. I wyjmujemy, jest zalany czerwonym olejem. Rurkę odkładamy. Cyk. Cyk. Będziemy zaraz próbować go odpalić. Jeszcze może paliwo też jest, więc przygotowujemy się do odpalania. Najgorzej, że nie wziąłem ze sobą statywu, ale może jakoś sobie poradzimy. Będzie to pierwsza próba odpalenia po dwóch latach. O, dajemy zapłon. Warto przytrzymać się na hamulcu, nie wiadomo jak zachowa się skuter. Skuter niestety nie odpalił, możemy pomóc wlewając benzyny pod świecę. Około pół strzykawki, myślę, że powinno nam wystarczyć. Poszło. Teraz wkręcimy świecę z powrotem. Jednak nie wiem, czy to pomoże, już przy kopaniu widać było, że świeca kurczę była sucha, więc prawdopodobnie nie dostaje paliwa, no ale warto spróbować. Dajemy na zapłon i palimy. Oj.
Niestety wymiana świecy nie pomogła. Skuter na chwilę łapie i zaraz gaśnie, więc będziemy musieli wyczyścić gaźnik. Jest, jest od niego dostęp tam od środka. Filtr paliwa też jest brudny, ale myślę, że zdejmiemy całe siedzisko. Będzie nam wygodniej pracować. Cztery śruby i mamy zdjęte całe siedzisko. Gaźnik znajduje się tutaj. Na początek odkręcę króciec od filtra powietrza, tutaj drugi króciec do silnika. Tam. I będziemy demontować gaźnik. Jak widać, gaźnik został zdemontowany. Mam tutaj pofatygowany króciec. Trzeba było zdjąć tu opaskę, tu opaskę, odkręcić linkę gazu, zdjąć wężyk z filtra paliwa, odpiąć kostkę od ssania. Jak widać, filtr paliwa jest suchy, więc skuter nie dostawał paliwa. Teraz przeczyścimy gaźnik, cały układ paliwowy. I mam nadzieję, że powinno być dobrze, nie? Gaźnik wygląda tak. Coś takiego na nim pisze. Więcej oznaczeń nie ma na sobie. Przygotowujemy miejsce do wyczyszczenia gaźnika. Będzie nam potrzebna benzyna ekstrakcyjna i jakieś spokojne. Musimy to robić powoli, żeby niczego nie zapomnieć, później się nie zastanawiać. Musimy sobie przygotować miejsce do czyszczenia gaźnika. Ja wziąłem starą bańkę po płynie do spryskiwaczy. Wyciąłem górę, żeby mieć miejsce na spływ brudnego, brudnej benzyny. Tutaj mam benzynę ekstrakcyjną. Kubełek, jeszcze potrzebuję pędzelek. I najpierw oczyszczę gaźnik z zewnątrz, z wszystkich zanieczyszczeń, żeby nie dostało nam się to do środka, jak będziemy go rozkręcać. Nie będę nagrywał wam każdego etapu czyszczenia, ponieważ jedną ręką byłoby mi to by ciężko zrobić, a jest na internecie dużo poradników. Ja niestety nie wziąłem ze sobą statywu, żeby ustawić. Także po kolei będę pokazywał każdy etap. Na razie zabieram się za czyszczenie z zewnątrz. Teraz zdejmę komorę pływakową, te dwie śrubki krzyżakowe. O, i zaraz się widzimy znowuż. Śrubki zostały odkręcone, jedna, druga. Weźmy sobie oddzielny pojemnik jakiś, żebyśmy mieli gdzie odkładać śruby. Zdejmujemy komorę. Tutaj ukazuje nam się pływak, uszczelka.
Tutaj sprawdzamy czystość. No jest to, jak są jakieś zabrudzenia ewidentnie. Jest jakiś glut. Więc trzeba to wszystko dokładnie oczyścić benzyną, a następnie spryskać pod ciśnieniem. Następnie odkręcamy tą śrubkę krzyżakową, żeby wyjąć nasz pływak. Już widać tutaj nie wygląda to za ciekawie. Zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj mamy taką gumeczkę. Musimy sprawdzić, czy ma ona równy stożek, czy nie jest uszkodzona. W naszym wypadku jest ona w bardzo dobrym stanie. Tutaj pływak, takie prowadniczka pływaka, to wszystko trzeba wymyć dokładnie i będziemy przystępować do dalszych czynności. Jak widać, cała dysza główna zapchana jest jakimś osadem, prawdopodobnie parafiną z paliwa. Drucikiem wyciągam to wszystko. Później odkręcimy dyszę i przeczyścimy światło dyszy jeszcze. Prawdopodobnie to jest to jest jeden z winowajców. Sam skuter po prostu nie dostawał paliwa. Myślę, że jak przeczyścimy gaźnik, przejrzymy cały układ paliwowy, odpali. Nasza dysza główna była tak zabrudzona, że w ogóle nie miała światła przepływu. Dlatego stworzyłem taki drucik. Wyrwałem go ze szczotki drucianej. On idealnie pasuje. Przechodzi i możemy udrożnić naszą dyszę. Jest taki patencik. Są specjalne urządzenia do tego, jednak można to też zrobić własnoręcznie. Tam wyczyściłem wszystko drucikiem, benzynką. Tutaj wszystko przeczyszczone. Wszystko poczyściliśmy, uszczelkę zdejmowałem, wyczyściłem pod nią. Wszystkie kanaliki poprzedmuchiwałem i poczyściłem, także powoli będziemy składać. Gaźniczek już poskręcałem. Tutaj dwie śrubki. Tutaj komora pływaka. Został tak wstępnie oczyszczony. Później jeszcze, już mówię, przy remoncie to wszystkie te uszczelki powymieniam śruby. Dysza była sześćdziesiąt sześć, zobacz jak to będzie jechało. Coś tam będziemy kombinować. Na razie to jest tylko tak, żeby tylko skuter odpalił. Idziemy jeszcze, zobaczymy, przyjrzymy yy, dopływ paliwa z skutera. Cały przewód czy nie jest nigdzie przytkany od baku do gaźnika. I jak będzie wszystko w porządku, zalejemy benzynę od nowa i będziemy składać. Tutaj odkręciliśmy od baku kranik z pływakiem. O, teraz to wszystko wyczyszczę. Zdejmę przewody, sprawdzę ich drożność, wyczyszczę. Będziemy składać, założymy nowy filtr. Ja myślę, że teraz jak świeca jest, iskra jest, paliwo jest, musi zapalić. Zobaczymy.
Kranik wyczyszczony, sitko. Tutaj przedmuchałem kanały, przewody. Sprawdziłem powietrze, są drożne. Także montujemy na skuter. Nowy filterek kupiony. Kosztował około pięć złotych kosztował. Teraz bierzemy, składamy wszystko, zalewamy nowe paliwko i będziemy próbować. A więc tak, gaźnik mamy złożony już na nowym filtrze. Wszystko jest poskręcane, kostka zapięta. Wlałem świeże paliwo. Będziemy próbować go palić. Więc pewnie zanim zassie paliwo trochę minie, parę razy trzeba będzie kopnąć, ale liczę na to, że teraz się uda. Po pięciu minutach kopania udało się odpalić skuter. Jestem cały spocony. Podlałem paliwa pod świecę i załapał za którymś razem. Niech teraz trochę sobie popracuję. Zamontowałem wszystkie plastiki. Skuter jeździ, aczkolwiek nie wkręca się na obroty. Prawdopodobnie będę musiał jeszcze wyregulować gaźnik. Najważniejszy cel na dzisiaj został osiągnięty. Skuter chodzi. Super.